Cześć, siemano! Ja jestem Krzysiek, a dziś zastanowimy się, czy jazda zimą ma sens. Witajcie w ten piękny sobotni poranek. Nie to, że mroźny, mamy 0 stopni i trzeba trochę się styrać, prawda?
Nogę trzeba przypalać cały czas. Co 3 dni.
Co 3 dni nie ma miękkiej gry.
Nie ma kogo pomimo.
Co 3 dni forma sama na lato się nie zrobi, prawda?
Tak.
No i w tym momencie warto się zastanowić, czy zimą lepsza jest jazda na rowerze, czy jednak może trenażer. No bo jak najbardziej interesuje mnie twoja opinia.
Interesuje cię moja opinia? No ja na przykład nie potrafię się zmotywować w domu, nie? Wolę las, jeszcze nie ma takiej zimy, że tam śnieg pół metra czy coś. No wiadomo, bez pajacowania musi być dobra czapka, buty. Szyja musi być osłonięta. Woda w termosie albo pod pachą, żeby nie zmarzła. No i idziemy, nie? Nie da się zrobić formy, kurde, miesiąc przed wakacjami. Jeździć trzeba cały czas. W różnych warunkach.
Co prawda, ja też jestem jak najbardziej za, że się tak wyrażę, team świeże powietrze. Ponieważ jazda na rowerze, no nie oszukujmy się, niesie za sobą wiele pozytywnych, że się tak wyrażę, konsekwencji, no. Dotlenić się, piękne widoki.
Poznawanie wspaniałych ludzi.
O, jakie fajne ślady, wilki chyba.
Poznawanie wspaniałych ludzi, także jak najbardziej moim zdaniem, o, mamy tutaj chyba ślady wilka.
No, tu kilka, nie? Bo tutaj ponoć wataha ładna krąży. I fajne, świeże ślady.
Nie mylić z biłgorajską watachą rowerową, którą serdecznie pozdrawiam. Słychać głuszce. No po prostu no, to jest taki klimat, którego no mimo wszystko w domu nie da się
No nie ogarniesz, tutaj całe ciało pracuje, nie? Fajnie.
doświadczyć. No, nie oszukujmy się.
Zaraz będziemy...
No właśnie. I ja wiem, że formę na Zwifcie, czy tam Zwifcie, Swifcie i na trenażerze dużo łatwiej zrobić.
Oj, oj, oj.
Oj, oj, oj. Ale czy na trenażerze w domu mielibyście takie widoki i takie atrakcje? Najważniejszym aspektem, żeby komfortowo jeździło wam się w zimie na rowerze, jest odpowiedni ubiór. I tutaj, wbrew pozorom i wbrew własnej psychice, nie ubieramy się tak, żeby było nam ciepło, gdy wychodzimy z domu. Tylko musimy ubrać się tak, żeby przez pierwsze 10 do 15 minut jazdy na rowerze, no było nam po prostu chłodno. Nie mówię, że ma być jakoś bardzo mega zimno, ale po prostu chłodno, ponieważ temperatura, jaką nasz organizm będzie generował i wytwarzał podczas jazdy, dogrzeje nas i przez to podczas jazdy na rowerze nie będzie nam ani za zimno, ani za gorąco. Także uwierzcie mi, naprawdę warto jest przestawić tam sobie coś w tej głowie i ubrać się odrobinę chłodniej, niż myślimy, że musimy się ubrać. Drugą ważną rzeczą jest ubieranie się na tak zwaną cebulkę, żebyśmy mieli po prostu ileś warstw na sobie, nie jedną grubą, ale no po prostu kilka bardziej cieńszych warstw. O, wjechałem w śnieg, które zawsze w razie W pozwolą nam lekko wyregulować to, jeżeli ubierzemy się nawet za ciepło. Ja na przykład mam dziś na sobie koszulkę potówkę, do tego dwie koszulki i letnią kurtkę przeciwwiatrową. Mamy -1. Ja czuję się idealnie.
Co, ja na ciepło dzisiaj, ale no jak przesadzimy z ubraniem, ja mam taką opcję, że nieprzewiewne zakładam, nie? Wtedy nawet jak się spocimy, to nam nie zrobi krzywdy, bo najgorzej jak się ubierze za ciepło, a się przewiewa, nie? No to węzły chłonne, szyja, wszystko leci.
Czapa dobra i skarpety dobre. Rękawica zimowa.
Tak, dodam tylko, że skarpet akurat to ja mam dwie pary, a jest to spowodowane tym, że mam letnie buty SPD na sobie.
Ja mam lepszą. No ja skroiłem synowi skarpety piłkarskie.
<laughs>
Po kolana. Pewnie się wkurzy, jak zobaczy, no ale życie.
Życie. Jedźmy dalej. Powiem wam szczerze, że trzeba się trochę też przełamać do tej jazdy w zimowych warunkach, bo ja szczerze osobiście poniżej minus 5, minus 10, no to tak średnio lubię tą jazdę. No bo jednak wszyscy jesteśmy ludźmi i o ile jak jest teraz 0, minus 1, minus 2, no do tych naprawdę minus 5 jest mi to w stanie jeszcze sprawić radość i satysfakcję. No tak poniżej tego minus 5 to już tak średnio bym powiedział. Biłem się w tym roku z myślami, czy by nie zakupić sobie trenażera, no ale jednak stwierdziłem, że nie. Co przyniesie przyszła zima? Nie wiem, nie powiem, ale ja dalej jestem team świeże powietrze w zimie. Jazda zimą oczywiście ma również swoje minusy, no. Chociażby jeżeli nie zaopatrzymy się w błotniki, to będziemy wyglądać mniej więcej tak. Ale tu się rodzi kolejne pytanie. Czy to ważne, że tak wyglądamy? Ważne chyba, że forma się robi, że człowiek się dotlenia i że aktywnie spędza wolny czas. A w lasach zaczyna się robić już coraz ładniej. Piękną mamy pogodę w lesie. Idealne warunki na jazdę przygodową. No cóż,
No i wybieramy dróg na skróty.
za to bardzo szanuję tego pana. I ja wiem, ja wiem, zima dobiega końca. Także rychło w czas z tym materiałem wideo dla was. Ale co, ja czuję, że po prostu ten okres zimowy pierwszy raz przepracowałem naprawdę dobrze. No i czuję, że to będzie naprawdę piękny i wspaniały sezon.
Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, zostawcie suba, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, czy wy jesteście team trenażer, czy team świeże powietrze. I co? Do następnego. Cześć!